Przygotuj się na zupełnie nowe wrażenia. Nowa La Festa Cappuccino Cremo zaskoczy Cię wysoką, puszystą pianką. Poczuj doskonały smak, który trwa do ostatniej pianki. Nowa La Festa Cappuccino Cremo. Pianka absolutna.
Aby mocno kochać życie, trzeba mieć mocne serce. Zadbaj o nie. Stosuj codziennie Doppelherz Energovital Tonic. Doppelherz. Siła dwóch serc.
David Harkley od wielu lat studiuje powiązanie układu gwiazd z datą i godziną narodzin. Na tej podstawie powstaje horoskop urodzeniowy. Jeżeli chcesz wiedzieć, co gwiazdy mówią o tobie, zadzwoń pod numer 0700 780 680. Przez całą dobę David Harkley i jej asystenci odpowiedzą na wszystkie twoje pytania. 0700 780 680.
Teraz możesz oczyścić srebro, platery, miedź, zabrudzoną stal, złotą biżuterię, używając Silver Star elektrolitycznej płytki czyszczącej. Musisz tylko dodać do gorącej wody soli kuchennej. Tak, potrzebna jest po prostu słona, gorąca woda. Żadnych substancji chemicznych. To takie proste. W samej słonej wodzie nic się nie dzieje, ale w kontakcie z płytką czyszczącą Silver Star cały osad zostanie usunięty z przedmiotu aż do poziomu wody. To wszystko dzięki specjalnemu działaniu płytki Silver Star. Osad zostanie usunięty szybko, nawet z grubo pokrytych nim przedmiotów. Dlatego właśnie Silver Star jest używana przez profesjonalistów na całym świecie. Silver Star czyści jednocześnie w kilka sekund wiele przedmiotów, nie zawiera żadnych substancji chemicznych, działa po prostu w słonej wodzie, dbając o twoje ręce. Sztućce mogą być na przykład od razu podane na stół, nie posiadają żadnego zapachu i smaku, nie są pokryte toksycznymi produktami czyszczenia. A co dzieje się z osadem? Spływa razem z wodą.
Silver Star jest całkowicie przyjazna środowisku. Woda dociera do każdego fragmentu czyszczonego przedmiotu, nie pozostawiając żadnego śladu, a więc bez zarysowań, jak w przypadku ręcznego czyszczenia. Dlatego używana jest przez muzea. Czyści miedź, stal nierdzewną, złotą biżuterię. Także duże przedmioty o skomplikowanych kształtach. Natychmiast widzisz wspaniałe rezultaty. Zapomnij więc o kupowaniu innych środków czyszczących. Silver Star znakomicie wydłuży żywotność Twoich metalowych skarbów, a działa po prostu to nie do wiary, tylko w słonej wodzie. W naszej wspaniałej telewizyjnej ofercie proponujemy dużą płytkę Silver Star oraz dwie małe płytki, które otrzymasz od nas w prezencie, a więc otrzymasz zestaw składający się z trzech płytek Silver Star. Cenę podajemy na ekranie. To niezwykła oferta, która zmieni Twoje życie. Od teraz Twoje najcenniejsze przedmioty będą wyglądać jak nowe. Zadzwoń teraz.
Już tylko 8 par pozostało w walce o główną nagrodę. Napięcie rośnie. Wkrótce okaże się, która z par skutecznie przekona nas o sile swoich uczuć. Która okaże się najlepiej przygotowana do niecodziennych konkurencji. A kto odpadnie z rywalizacji.
Więcej wolności, mniej seksu?
Jak sięgnąć po wygraną? We dwoje. W sobotę o 20 w TVN. Codziennie rano Tadeusz Sołtys przedstawia uczestników Drogi do Gwiazd słuchaczom radia RMF.
Słuchacie RMF FM, program Wstawaj, szkoda dnia.
W każdą sobotę jako jeden z jurorów ocenia młodych wokalistów w TVN.
Do zobaczenia w telewizji, do usłyszenia w radiu.
Droga do Gwiazd. W sobotę o 21:20 w TVN.